Wszystkim mam tego GL-a Anglika, co wyjmuję motor. I tak chciałem tutaj tylko napomknąć. Pomijając klaksony, bo klakson tam pierdoła jest, ale tutaj rurki, przewody hamulcowe, to są naprawdę, tak w oryginale nie wychodziło, ktoś sobie tu robił. To nie wszystko, a tam przewód idzie po tej belce na dole. Po tej belce idzie wzdłuż przewód hamulcowy. A on tu nie powinien iść. Tak jest przymocowany. O, proszę zobaczyć. Tam sobie idzie po belce i potem sobie wędruje taki krzywus tutaj i tutaj. No to ktoś tutaj popłynął fest. Ktoś tutaj popłynął fest. I nie tylko z tym, bo tutaj na przykład z lewej strony, gdzie jest zbiorniczek, ja tu oczywiście nic nie ruszałem. Trzeba go tu odkręcić. Tutaj patrzę, a tutaj już jest niedokręcony, odstaje. Śruba nawet nie jest trafiona w otwór. No tak tutaj tak samo jakiś tryb Kongo jest. O, kolejny przewód hamulcowy. No jest dramat. No ale cóż, na to klient nie przyjechał. Będę musiał go odkręcić jakoś, bo można belkę przecież ściągnąć. I tyle, nie? Ale jest, kurde, nie jest ciekawie. Robimy to, co mamy zrobić i pozostawiamy tak to wszystko i tyle. W sensie wyjmujemy silnik, uszczelniamy, wkładamy silnik, żeby było jak najbardziej wszystko ok, bo tam jest mnóstwo oleju z tego, co zdążyliście już zauważyć na filmach, nie? Także jest mnóstwo pracy, mnóstwo pracy, dużo <laughs> więcej niż klient by sobie wyobrażał. Także bierzemy się za robotę, bo szkoda czasu. Pozdrawiam wszystkich.